Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Mafia dwa. Ostatnio odwiedziliśmy naszego przyjaciela Leo na, na dworzec, e, a teraz mamy wrócić e, do domu, po prostu. Czy się skończy rozdział? Zobaczymy.
Delta Radio, Empire Bay
E, zaparkuj w garażu, super.
Frankie, what, what are you doing here?
Vito, I don't know what to do. I can't go back home. I don't want to see him ever again.
Whoa, what happened? See who?
Eric!
Your husband, why?
He drinks and he parties all the time, and he...
Whoa, whoa, does he hit you?
No, but he's seeing somebody. I know he is.
Does he hit you?
Sometimes.
Son of a bitch, I'll kill him.
No, Vito, please don't hurt him. I just thought you could talk to him. He'll listen to you.
Where is he?
I don't know. He has a friend who lives on, on River Street. That's usually where he is.
Okay, okay, all right. It's gonna be all right. All right, listen, hey, hey. When you feel better, you go on home. I'll talk to Eric. That bastard doesn't come back today and apologize, you call me, but don't worry. I have a feeling he will.
Okay, Vito, but please don't hurt him. Please.
Don't worry. I'll go talk some sense into him, okay?
<laughs> Jak ja lubię takie misje. Jak ja lubię takie misje. Przecież te, z tego gościa nie zostanie nic, kurna. Tak go spiorę. Tak go spiorę. Że to jest masakra. Mógłbym sobie naprawić samochód wreszcie. Panocku. Ale gościa spiorę. Ja pierniczę. Kurna, siostrze takie rzeczy robić. Uhu, starszy brat. Idzie do akcji. O to właśnie chodzi. Ha, ha, ha. Gościu, nie masz życia po prostu. Chciałbym cię zabić. No ale nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie. Myślę, że lepszym rozwiązaniem będzie, jak przemówię ci do rozsądku w troszeczkę inny sposób. O, miałem tam mechanika, mogłem podjechać. A, dobra, mniejsza. Podjadę następnym razem. O, już mnie łapy świerzbią, serio. Dzień dobry. No to ma być jego kumpel, tak? No, ja kumpla też obijemy, a co? Za jednym zamachem. Dzień dobry. Halo? Hal... To tu? Nie. Na górze? Tu nie. Tu nie. Dzień dobry, gdzie ta impreza? O, gdzieś w pobliżu. A jeszcze sprawdzę tutaj do góry, czy ktoś tu jest. Nie, tu jest ostatnie piętro. Nie powinno być problemów. Dobra. Tararara. Hello, sunshine. O.
Where's Eric?
Oh, fuck Eric. Have a hit, man.
Nie.
Where's Eric?
Who? Hey, you want some of this? It's good shit, man.
O, stary.
Eric.
To chyba ten.
Eric!
What the fuck you think you're doing? I'm busy here, okay? Get lost.
I think you should be busy taking care of your wife, asshole. I'll teach you to hit a woman.
No. Próbuj. Próbuj trafić, stary. O, trafiłeś! A i tak ci to nic nie da. O! Dawaj, dawaj, dawaj. Mm? Mogłem go wykończyć, tylko prawym musiałem nacisnąć. Dawaj, dawaj, ziom.
Consider this a warning. You touch my sister again, I will fucking kill you. All right? Yeah. From now on, you're gonna stay home, stay off the dope, stop the drinking, and make sure she's fucking happy. If I ever, ever hear she's not happy, I'll find you and finish the fucking job. You got it? Yeah. Okay, everybody, party's over. And there won't be any more partying with this guy again, ever. Unless you want me to come back and do the same to the rest of you. Got it?
No i bardzo dobrze. O to chodziło. O to to o to chodziło. Uch. Mam nadzieję, że gość zapamięta, że z siostrą się nie zadziera. A zwłaszcza z siostrą Vito się nie zadziera. Gdzie jest mój samochód? O Jezus Maria, ukradli mi samochód. Ej, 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 ej.
Hey, you, get out. Please, I don't want to die.
Nie umrzesz.
Run! He's crazy!
Dobra. E, ze mną się nie zadziera i tyle. No tak, takie, takie, taki możemy mieć, możemy mieć podsumowanie całej tej akcji. I z moją siostrą też się nie zadziera. Jak dobrze, że ona tu przyszła, kurna, do nas, nie? Mogliśmy jej coś poradzić. Mam nadzieję, że teraz będzie po prostu najszczęśliwszą kobietą na świecie, z najlepszym mężem na świecie. Jeżeli nie, to rzeczywiście możemy dokończyć robotę. Bo to to już chyba się raczej nie będzie nadawało na nic.
Teraz możemy już w końcu pojechać. O, przepraszam. E, e, e. Przejechałem do końca? Chyba tak. Przepraszam. Zaparkuj w garażu. Chciałem zaparkować w garażu. O. Dobra. Niech będzie. O, ktoś dzwoni.
Vito, it's Francesca. Eric came home and he's all beat up. You said you wouldn't hurt him.
To nie ja.
He probably got in a fight. You know, he's been hanging out with a very bad crowd.
He apologized for everything, Vito. He promised he'll be good to me. It's all okay now. So you'll leave him alone, won't you?
Hey, whatever you want. But if he hurts you again, I'll kill him.
<gasps> Listen to yourself, Vito. I, I, I don't know you anymore. Look, you you stay away from us, you understand? Just, just stay away.
No, ale przynajmniej będzie dobry dla niej. Nie? Tak mi się coś zdaje. Ja idę spać.
Torch the place! Do it! Now! Burn! You Dago cunt! Burn! <laughs>
My house! Fuck!
No, nie jest dobrze. Wow, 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 wow. O, szlak! O, fuck! No i dupa, za przeproszeniem. Hmm. Powiem wam szczerze, dobra, to pominiemy.
My house!
To nie za bardzo wiem, jak to ugryźć. A, czternaście tałków mi spłonęło. Ha! Śmieszne. Ciekawe, kto to zrobił. Ała, trafiają gnoje. No, trafiają rzeczywiście. A ja w tym momencie chyba nie mam broni, jeszcze raz sprawdzę. Ale jest to dosyć trudne, żeby im uciec.
My house!
Tym bardziej, że nie mam pełni życia. Nie możesz używać broni i nie mam broni w tym momencie. Jest trochę nieciekawie. O, fuck! No ja pierdzielę, jak ja mam uciec? Przecież oni są wszędzie. Bez jaj. No co to ma być?
My house! Fuck!
Dobra, może od tego weźmiemy broń. No nie!
No nie! Bierz ten... Nie! Musiał przeładować! Co za idiota! Ja im nie ucieknę. Nie ma takiego bata.
My house!
Nie ma bata, że ja miałem uciekł z takim życiem, a się nie uleczyłem wcześniej. Skąd miałem kuźwa wiedzieć, że ktoś mi podpali chałupę? Ja pierdzielę. Dobra, slalomem, slalomem. O, chyba się udało. Nad wodę raczej kapa. Ej, strzelają do mnie cały czas. Spadaj, frajerze. Ej! Strzelają do mnie. What the hell? Jeszcze się nie zaczął nowy ten.
Lady, come on. Get out of the car.
No, będzie mi potrzebny. Dobra, muszę nawrócić, przepraszam. Ah. Kto mi, kto mi kurna ośmielił się spalić chatę? Kto mi... Ej, zaraz! Przyczepiło mnie do... What the hell? Nie mogłem odbić w lewo. Eee, Jezu Maria, ile tu jest ludzi w nocy? Co to, jakiś festyn? Eee, kto mi ośmielił się spalić chatę i mój hajs? Po prostu pozabijam jak psy. Jak psy. I nie będę się trzymał z dala od nikogo. Nie żadne mambo, tylko kurna killing spree. Gdzie ja mam podjechać teraz, tak? E, iść do mieszkania Joe. Dobra. Mam nadzieję, że Joe będzie wiedział coś o tej całej, o tym całym zamieszaniu, albo kto y, może to być. Jeżeli nie, to podejmiemy troszeczkę inne kroki, ale uwierzcie mi, chyba znajdziemy odpowiedzialnego za to wszystko. Spalić dom. Czajcie, spalić dom. Spalić czternaście tałków, czternaście kafli. Goście już nie mają życia. Goście już są trupami, tylko że jeszcze chodzącymi. Ale będzie jazda. Widzieliście to wejście w zakręt? Aha. Siema skilla, nie? Teraz. Oj, oj, oj. Ach. Dobra, tego tutaj zostawię chyba. A, ten, ten. Też do drive. Ciekawe, czy jakbym przywalił tak w tą policję, że któryś z policjantów by się zabił, to czy by mnie ścigali. Oj, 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 nie, nie, nie. Jezu. Ludzie jeżdżą wkoło mnie, to jak w tym. Gdzieś, gdzieś tak było w Tajwanie czy coś, oni jeżdżą tak jak chcą, nawet nie, nie patrzą na pasy.
Joe, mam do ciebie sprawę, taką maluśką sprawę. Ktoś mi zjarał chatę. Pomożesz, czy nadal będziesz się roz-, rozczulał nad sobą? Jeszcze bez butów. Pięknie.
Come on, Joe, don't tell me you're not home. Let's go. You better not be passed out. Come on!
Hold your horses. I'm coming, I'm coming. What were you barbecuing in your underwears?
Yeah. Can I come in?
Oh, uh, yeah, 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 of course. I, I'll fix you a drink.
O, zmieniłeś trochę wystrój.
What the fuck?
Nice, ain't it?
What the hell happened to this place?
I spruced the joint up a little. What do you think?
Yeah, it's really, uh... different.
Yeah, huh? I decorated it myself. So what the hell happened? Here, take this.
Those crazy fucking micks.
What about them? What'd they do?
They tried to fucking kill me.
What?
And they burned my fucking house down.
Son of a bitch. So what are you gonna do? You wanna go deal with the mix right now?
Damn right I do.
All right, relax. Have a drink. Let me make a few phone calls. And, uh, take a look at my closet. Unless you wanna go on a rampage in your skivvies.
Thanks. Thought you'd never ask.
Mściciel w bieliźnie. Yeah, baby.
Wow, kitchen's pink too.
Hey, it's Joe. Yeah, I know, I know.
A w lodówce zawsze to samo.
Bunch of micks try to kill a good friend of mine tonight. Burnt his house down. I want to know who they are and where they're operating out of. Hey, you're gonna have a lot worse to worry about if you don't tell me.
Serio.
Oh, great. A fucking clown suit.
Mickey Desmond.
Did it get any worse?
Oh, oh, he is. Well, that explains it. Where is he now? Yeah, yeah, I know the place. All right, thanks.
On ma takie koszule.
Hey, you finally got some style. I'm gonna want that shirt back, by the way. They don't make treads like those no more.
Yeah, there's a reason for that, you know? Where we going?
The Hill of Tara, the Mick joint in Kingston. Come on, I'll tell you the rest in the car.
Okej. Mogę stąd wyjść? Dzięki. Aha, aha, aha. To ty zamykaj dom, a ja idę po samochód. Mam nadzieję, że stoi. Ta, którą chcę. Ej, idź za Joe. Czy Joe nie idzie? Idzie Joe, dobra, tutaj się zrespi, powinien się zrespić. Jest.
Come on, get in.
Come on. Mam szybkie, szybką brykę.
All right.
Którędy to? Tędy, okej.
So you heard anything about the Micks lately?
Nah, nothing. Why?
The Micks got themselves a new boss. Name's Mickey Desmond. There's a few other guys who want to take his spot, so he's trying to show everybody that he means business.
What the hell does that have to do with me?
Brian O'Neill. He was Desmond's cousin.
Ah, I should have known.
My money's on him being down at that shithole joint right now, laughing it up with the rest of those fucking yo-yos.
So let's get over there and deal with him.
That's the plan. Sounds like there ain't many of them left, so I guess we should just storm the place, surprise the shit out of it.
I like this plan. Assholes burnt my fucking house down.
Relax, we'll be there in a minute.
Okay. Wiem, że in the minute, bo ja prowadzę.
Shit, you're gonna need a piece. I almost forgot.
Yeah, if you got one, that'd be good. If not, I'll just beat them to death with my bare hands. Makes no difference to me.
Should be one in here somewhere. Ah, here it is. Here you go.
Thanks.
Szukał w moim samochodzie czy w swoich gaciach? No naprawdę? Ehe, frajerzy. Kingston. I jesteśmy w Kingston, dobra. Czy ja mogę kogoś już zabić? Bardzo chciałbym kogoś zabić. Zwłaszcza odpowiedzialnego gnoja za spalenie mi domu. I czternastu kafli przy okazji. Tyle człowiek się napracował.
Ready, Vito? Come on. Let's go get these fucks.
Jasne. Fine with me. Że się tak wyrażę. Dzień dobry.
I told you. I chased him, but I lost him. The coward ran away. But I'll find him. And when I do...
You were the one who ran away, asshole.
Oh, fuck.
You... You've got some balls.
To ty nie masz mózgu, stary.
Yes, I...
To ty nie masz mózgu.
Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble.
To ty nie masz... Auć.
You don't look so tough to me. You're fucking dead!
Kurna, to coś dużo mnie pojechali.
Move it!
Spokojnie, spokojnie.
Way to go, Vito. Come on, let's go. Chop, chop.
O, jak to się stało?
I'm going in.
Wow, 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 wow. He.
Come on, show yourself.
Dobra, co my tutaj mamy do wzięcia? E, Magnum, tak? Gdzieś tu był Magnum. Cyk, Magnuma mamy. A tutaj z kolei ktoś miał coś cięższego. O! Obrabuj kasę, coś dla mnie. Podnieś pistolet, ukradnij whisky. Nie, no to było głupie. Wow!
Nieźle. Dało mi ten, życia. Whisky. Hmm. Ciekawie. Dobra. Mm. Gdzie teraz? Nie ma tu nikogo. O. Gość będzie uciekał. No i kto teraz ucieka?
There's more of them in that car. Let's go, they're getting away.
All right, come on. You drive.
No i kto teraz ucieka?
I got a Caucasian male carrying a handgun. Copy that.
I kto teraz ucieka, kolego? A? No i co? Joe, może byś strzelał do niego, bo ja tak za bardzo to nie mogę, bo prowadzę.
Are you trying to hit every fucking car?
Calm down, I know what I'm doing.
Ej, dlaczego on nie może zjechać na bok?
What is this, the Indianapolis Speedway?
Hey, go take a nap or something.
Kurde, jak się trzyma drogi, skubaniec. No nie wierzę. Taką sterowność ma i takie trzymanie się drogi i nie wierzę. No fucking way. Ja mam za nim gdzieś jechać, czy kurde go mogę dojechać tak wcześniej? W sensie zabić. No i przejeżdża na czerwonym, widzieliście to? A policja na to nic, media milczą.
What do you got, an aversion to red lights?
Wow! To było niezłe. A jakby tak mu zajechać drogę i wysiąść, to by było dobre. Chodź, chodź, kolego.
Empire Classic Radio, E C L A. Hits to hear in yesteryear.
Wow, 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 wow. Czyli oni gdzieś dojechali. Roz... O, ktoś mi pomaga, nieźle. Dobra, chodź, chodź. Ciap, ciap. Buja. O! What the fuck? What the fuck? O, kolego, masz przerąbane. Masz przerąbane.
That takes care of that. Stupid fucks.
Ha, ha, ha. No. Yy, sorry za tamtą wpadkę, naprawdę. Nie chciałem. Yy, gość mnie z, po prostu tak troszeczkę zaszedł. E, znaczy zaszedł. Nie zauważyłem go, że jest za tym.
Back me up, Vito.
Well, that takes care of that, huh?
Yeah, but it don't give me my house back.
Don't worry. Business is looking good. You'll have the cash for a new one real soon.
Yeah, I sure as hell hope so.
All right, let's go back home.
So it's okay if I crash on your couch, right?
I can do one better than that. Here, take these keys. They're for Marty's apartment. I'm trying to get rid of it right now for his mother. So, uh, you might as well use it while I do.
Thanks. I guess.
Don't thank me, buddy. You're too old to be sleeping on my couch. Plus, I just bought the thing. I don't want you lousing it up. Marty's apartment's over in Oyster Bay. So you feel better now?
Not really. What we did back there doesn't even start to make up for it.
Hey, all that stuff that got burnt up is just things, Vito.
Just things. Hey, those were my things, Joe. Why do you think I do the shit we do anyway? It's to buy things. You know, suits, cars, broads, houses. Now I'm back to scratch. And all my damn cash was in that house, too. Promised myself I'd never be poor again. End up a fucking wharf rat like my old man.
Hey, hey, I understand. Don't worry. We'll think of something. You'll be back on your feet in no time.
The glass is always fucking half full with you, isn't it?
What is this, the Indianapolis Speedway?
Take it easy. I'm in a rush.
E, no, także sorry za tamtą wpadkę, gościa nie widziałem po prostu za, za rogiem i jeden strzał zabił Vito. Nie wiem jakim cudem, chyba mi trafił heada albo coś w ten deseń. No drugim razem jak już go goniłem, to udało mi się zajechać mu drogę i... No i wykończyłem go tak jak widzieliście, włączyłem nagrywanie, to mówię, ach, jest okazja wcześniej niż tam dojechać do samego końca i rozprawiać się z tam całą resztą ferajny, to, to go zabijemy. A co, bo mogę, jeszcze wziąłem, jeszcze sobie wziąłem, kurde, automatyczny jakiś tam karabin.
Hey, you just went through a red light.
Oho, policja.
In pursuit of a speeding vehicle.
Naprawdę? Ale nie, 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 zaraz.
ten four. Copy that.
No, dobrze, że nie przejechałem człowieka, bo mi zaraz do mnie strzelali. To by był przypał. I za co chcą mnie, kurna, aresztować? Ja nie wiem.
Okay, I'll see you around, I guess.
Co to miało być?
See you, buddy. Sorry about tonight.
Co to miało być? Straciłem panowanie nad tym, nad samochodem. Masakra. Dobra, mm, gdzie jest to mieszkanie Martiego? O, ciup, na drugiej stronie tego wyspy. No jedźże, frajerze. Ty też.
O, o, a nie, to jest ten sam samochód chyba, nie? Chociaż nie wiem. Mniejsza z tym, jadym. Ej, zaraz, czy to nie jest spowodowane tym, że ja kurna jestem narąbany? Wypiłem whisky i piwo, znaczy narąbany, może nie narąbany, ale... Ale jednak. Coś tam wypiłem. Zobaczymy, gdzie to mieszkanko jest. Jak widzieliście, nie zaczęliśmy nowego roz... O! E, jak, jak widzieliście, nie zaczęliśmy nowego rozdziału, więc coś mi się zdaje, że teraz e, będzie zaczęcie nowego rozdziału. No jedźże, kurde, gliny się patyczkują. No skręcaj w lewo, ja jadę w prawo, no. Go, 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 go. No. Trochę hydrantów porozwalam. A co, bo mogę. Daleko jeszcze? Jezus Maria, ale jakaś jedna długa, prosta. Chinatown! Może jakieś sushi kupimy albo coś. Ale podobno chińskie sushi, nie wiem, znaczy w sumie nie wiem, ja się nie znam na tej azjatyckiej kulturze, chociaż jest bardzo ciekawa i bardzo bym chciał kiedyś pojechać do, do Azji, gdzieś tam do tych, do, do, do tych miast, znaczy no, państw typu Japonia, Chiny, Korea. Ciekawe, ciekawe, kurczę, bo oni mają tam zupełnie wszystko co in, inaczej niż my, nie? Jest inna kultura, totalnie praktycznie. No ale wiadomo, kurna, podróż do Azji, gdzieś do Japonii jest tak samo droga jak do Stanów. Jak nie droższa. Także to na sam bilet lotniczy czasami człowieka nie jest stać, a co dopiero tam jeszcze coś zrobić. Um... No i mamy nowe mieszkanie. Bardziej podobał mi się mój dom. Mogę wrzucić samochód do tego, do garażu chyba, nie? Wysiąść. Czy ja mam tutaj swój ga- O, tam jest chyba mój garaż. Co mi się zdaje. Pięknie. I teraz jeszcze trzeba znaleźć tylko moje mieszkanko. Hmm. O, jest.
What a fucking dump. God, I wish I had the cash for a hotel.
A nie mam. No cóż, trzeba będzie... Trzeba będzie jakąś robótkę pod... Ja pierdzielę, jaka nora. Odkręć kran. Wolę nie. Hmm. Piecyk. Spać. No nie, no nie, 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 to jest słabe. Statek w wannie? What the hell. Dobra, wiecie co? Tutaj sobie skończymy. Na pewno zacznie się kolejny rozdział, jak pójdziemy spać. Także ja wam wszystkim bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Eee, no i co? Ocenia- komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Tak? Na razie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.